Illuminati!
Cześć, witajcie moi kochani, tutaj Zuza i w dzisiejszym odcinku jestem z moją koleżanką Illuminati.
Illuminati!
No yy, i gadam przez Messengera, więc możecie ją źle słyszeć, ale to tylko przez chwilę.
Nie możecie mnie widzieć, jestem Illuminati. <laughs> Chociaż się pokazałam, ale to nie byłam ja. Była dziewczyna, co umarła.
Ale oni cię nie widzą, bo ja nagrywam tabletem, głupolku.
A.
Dobra, gra, ja gram w King of Avalon, King of Avalon i zaraz wam pokażę, jak ją narysowałam, tą głupią Illuminatkę.
A ja jestem Illuminati!
A ja nie umiem rysować.
A ja umiem! I rysuję Zuzię.
A. Ta, umiesz rysować, ta, jasne. Jedyne, co mi wyszło, to ja zaraz wam pokażę.
Jestem Illuminati. Narysuję Illuminati.
Pokażę. Ładne? A może to jest ładne? Nie wiem, dobra, mam to w dupie.
Wszystko jest brzydkie.
Ogarnij się. Możesz włączyć kamerę, Julka, oni cię nie widzą.
Illuminati.
<laughs> Jesteś głupia, naprawdę. Jesteś...
Wyłączam głos. Pa.
Jesteś głupia, jesteś głupia.
Siema, tutaj Dilerek. Dzisiaj nagrywamy na YouTube z...
Zuzia Zuzanna Z.
Przedstaw się.
zini Games.
Nie!
Tak.
Ty jesteś Doknes!
Weź się ogarnij! Sam jesteś Doknes, kurde.
Jestem Dilerek, kocham Dilerek.
Pomocy. Ona mówi, że...
Doknesa też lubię, a ty jesteś Doknes.
A ja kocham Edwarda. <laughs>
No nie, tylko nie zaczynaj znowu z Edwardem.
Kto wie, co to jest Edward, możecie napisać na dole w komentarzach. Kto to, z czego, jakiego filmu.
A Dilerek i Doknes i M, Super M K L.
Rozłączyć się?
Nie.
No właśnie.
A kto zna Kredki i Bambino?
Ej, włącz kamerę, bo oni cię nie widzą, dziewczyno.
To... Nie mogą mnie widzieć i ty też nie możesz, jestem Illuminati.
Aha, zobaczyliście ją. Będziesz na YouTube, Julka.
Cześć, cześć, śmieją się.
Będziesz sławna na YouTube, Julka.
A jesteś, a nagrywasz live'a?
O nie, nie live'a niestety, ale e, filmik po prostu, filmik. Normalny filmik.
Filmik!
Tak. Ogarnij się, dziewczyno, jesteś chora psychicznie. Jezus, ale mi się ścina.
Tak! I umiem czytać myśli. Dzisiaj przewidziałam, śniło mi się. To było jakby takie, nie wiem.
Przewidziałam, że się dzisiaj przy- pokłócimy.
No tak, i będziemy potem nagrywać filmik.
No, no, przewidziałam to wszystko. Jestem Illuminati.
Ta, jasne, przewidziałaś to wszystko, a ja przewidziałam, że dupa cię będzie boleć i no, i nie, nie, ten, nie poszło.
Faktycznie mnie boli.
Jestem Illuminati, motherfucker.
Illuminati nie mam. A poza tym, e, muszę być. Zuzia, ja zaraz zadzwonię, bo mama mnie woła.
Dobra, no to ja już w ogóle kończę filmik, to jest taki krótki filmik, żebyście poznali moją koleżankę i... Illuminati!
Illuminati! Zadzwonię później.
Y. Dobra, no to koniec i no. Polecam, pozdrawiam i pa pa!